Pomysł Benjamina Barbera oczywiście jest bardzo kuszący, z tego względu, że on próbuje bazować na takim bardzo prostym skojarzeniu logicznym, które mówi, skoro to burmistrzowie są blisko ludzi, skoro to oni rozwiązują problemy, skoro to do nich ludzie się zwracają, jeśli mają jakikolwiek problem albo mają jakąkolwiek wątpliwość, to nie idą do premiera czy prezydenta, tylko najpierw kierują swoje kroki do prezydenta, no to może ich uczyńmy tymi, którzy zarządzają całym światem. Tylko ten pomysł jest bardzo złudny, bo w momencie, kiedy oderwiemy burmistrzów czy prezydentów od tej ich codziennej pracy, od tego rozwiązywania ich problemów, no, zbudujemy alternatywną strukturę, która de facto będzie dzisiaj zastępowała coś, co dzisiaj mamy. Pamiętajmy o tym, że siłą prezydentów, siłą burmistrzów nie tylko w Polsce, ale w każdym mieście, w każdym kraju, na całym świecie jest to, że oni są po prostu blisko ludzi i ludzie ich znają. Ludzie wiedzą, z czym mogą się do nich zwrócić, a z czym nie. Jakby odciąganie ich od tej codziennej pracy i narzucanie, dodanie im nowej pracy politycznej, zarządczej w zakresie rządzenia światem, rządzenia krajem, może się skończyć tym, że oni szybko stracą swój mandat, który dzisiaj wypracowali u swoich mieszkańców, jeśli chodzi o zaufanie. Innym oczywiście problemem są napięcia, które są budowane między miastami. Przykład Trójmiasta nie jest jedyny, bo takich przykładów możemy mnożyć nie tylko w kraju, ale de facto w całej Europie czy na całym świecie. I on też pokazuje tak naprawdę, że nam, prezydentom, burmistrzom, łatwo się dogadywać co do rzeczy, które umiemy robić wspólnie, ale tam, gdzie się pojawia konkurencja, każdy z nas zawsze będzie dążył do tego, żeby maksymalizować swój sukces.